Dzisiaj zrobimy placki ziemniaczane. Do ich zrobienia potrzebujemy kilogram ziemniaków, 2 jajka, jedną cebulę, 2 czubate łyżki mąki pszennej, sól, pieprz i olej do smażenia. Najpierw umyjemy ziemniaki, później je obiorę i będę ścierać na tarce na tych małych oczkach. Do startych ziemniaków zetrę obraną cebulę. Ziemniaki, cebulę mamy startą. Jeżeli ziemniaki, cebulę mamy startą. Jeżeli ziemniaki puściły zbyt dużo soku, to go odlewamy. Teraz dodamy jajka. 2 łyżki mąki, sól i pieprz. I to wszystko należy wymieszać. Teraz wykładam porcję ciasta na patelnię łyżką, formując placki. Tłuszcz musi być dobrze rozgrzany. Gdy placuszki się zrumienią, przekręcamy je na drugą stronę i smażymy tak na złoty kolor. Placki możemy podawać z sosem czosnkowym lub ze śmietaną posypane cukrem pudrem. Dajcie znać, czy jecie placki ziemniaczane ze śmietaną czy z sosem czosnkowym.